Witam Państwa bardzo serdecznie na krótkiej inscenizacji poświęconej powstaniom śląskim. Z pewnością część z Państwa może sobie zadawać to pytanie, co tu w Dziwnowie mm, robić może inscenizacja powstań śląskich. Myślę, że dobre powody są dwa. Po pierwsze, w tym roku minęła setna rocznica trzeciego powstania śląskiego, a drugi powód to widnieje na obelisku, który znajduje się przy wejściu do parku, albowiem gminą partnerską, jedną z gmin partnerskich gminy Dziwnów jest Sosnowiec. A więc dwa, wydaje mi się, ważne powody, które akurat tę inscenizację mogą tu jakoś jej lokalizację uzasadniać. Szanowni Państwo, Górny Śląsk, Śląsk w ogóle, ta stara piastkowska dzielnica w owym czasie od sześciu wieków znajdował się już pod panowaniem niemieckim. Znane są pewnie wszystkim z historii działania germanizacyjne na tym terenie i zresztą nie tylko, bo pod wszystkimi zaborami yy, niemieckimi. Ale warto przypomnieć, co w tym bezpośrednio okresie przedpowstańczym, co najbardziej drażniło ludność górnośląską, która optowała przy Polsce. Przede wszystkim nadzór policyjny nad polskimi stowarzyszeniami, a także wydawnictwami i prasą, szykany wobec, wobec przejawiania polskości przez Górnoślązaków, nie dopuszczano do zebrań w lokalach publicznych, które miały na celu manifestowanie polskości, a nawet germanizowano nazwy geograficzne, a nawet zakazano polskich nazw na nagrobkach, trzeba było zmieniać je na niemieckich. Ponadto, co bardzo ważne, bo dla Ślązaków także wprowadzono obowiązek obrzędów religijnych, prowadzenia ich w języku niemieckim. Ponadto to okres bezpośrednio po pierwszej wojnie światowej dla Niemców, Górnoślązacy, którzy optowali za Polską, byli typowym mięsem armatnim. O ile Niemców z Górnego Śląska łatwo było wyreklamować, bo to, to byli urzędnicy, jacyś wysoko postawieni przemysłowcy, o tyle większość Górnoślązaków to byli robotnicy i rolnicy. Zresztą spis z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku jasno potwierdził, że w tej dzielnicy większość stanowili Polacy.
Oficjalne dane określały około pięćdziesiąt siedem procent, ale rzeczywiste zbliżały się nawet do e, około siedemdziesięciu procent, więc e, trzeba stwierdzić, że Górny Śląsk w owym czasie był bardziej polski niż niemiecki, ale Niemcy mieli przewagę nie tylko wojskową, ale administracyjną i przemysłową, ekonomiczną. E, to nie znaczy, że Polacy nic nie robili. Oczywiście e, przeciwstawiali się germanizacji, próbowano uczyć religii po polsku. W wyborach do Reichstagu w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zwyciężył Wojciech Korfanty, wielki działacz polityczny na Śląsku i nie tylko. Zwyciężając bezapelacyjnie w tych wyborach, działały towarzystwa różnego typu, między innymi Towarzystwo Gimnastyczne Sokół. Ale te działania i tak zmuszały większość działaczy do tego, ażeby wyzwolić Górny Śląsk i przyłączyć do Polski, ponieważ koniec wojny spowodował, że odrodziło się państwo polskie. Nastąpił wzrost ich aktywności, dochodziło do starć z policją, rozbrajanie wojskowych, ale również Niemcy nie pozostawali bierni, wprowadzali represje w wypadku strajków. Zginęło na przykład w Gliwicach, w Nowej Hucie zginęło dwudziestu robotników, co spowodowało z kolei liczną emigrację działaczy i tych bardzo aktywnych Ślązaków do Polski. Pierwsze powstanie śląskie wybuchło w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku i było powstaniem słabo przygotowanym. W zasadzie wybuchło bardzo spontanicznie, ponieważ liczono na, w owym czasie na pokojowe rozwiązanie problemu Śląska. W tym czasie działała tak zwana Komisja Cambona, która w swoich tezach przekazała jak gdyby chęć przekazania całego Górnego Śląska Polsce. Oczywiście spotkało się to z ogromnym sprzeciwem Niemców i przede wszystkim premiera Wielkiej Brytanii Lloyda George'a, który oprotestował tą, tą, tą decyzję i oczywiście yy, nie doszło do takiego rozwiązania, natomiast zaproponowano w tym czasie przeprowadzenie plebiscytu. Yy, wiadomość o plebiscycie bardzo wzburzyła yy, Górnoślązaków. Yy, rozpoczął się strajk generalny od sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku i Spontanicznie, bo nie było woli politycznej, wybuchło powstanie szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Zostało szybko spacyfikowane. Niemcy ogromnym terrorem opanowali ziemię górnośląskie powstańców. Jedynym sukcesem było wzrost jak gdyby świadomości Górnoślązaków tej narodowej, a także umowa z, z września o wypuszczeniu więźniów, e, którzy zostali aresztowani po powstaniu. Następne powstanie wybuchło już e, rok później, ale to było czas, kiedy już e, ratyfikowano traktat wersalski, a więc układ o tym, jak Europa będzie urządzona po pierwszej wojnie światowej. Termin plebiscytu ustalono na tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok, dokładnie na dwudziestego marca. Natomiast na terenie Górnego Śląska władzę przejęła międzysojusznicza komisja yy, rządząca i plebiscytowa. To była komisja składająca się yy, z Francuzów, Anglików i Włochów yy, i miała za zadanie czuwać nad prawidłowym przebiegiem plebiscytu i rozdzielać zwaśnione stroje, strony. Ale w tym czasie Niemcy dalej, jak gdyby wiedząc o tym, że są silniejsi, mocniejsi, wprowadzili, prowadzili szeroko zakrojony terror wśród ludności polskiej, demolując sklepy, niszcząc redakcje, lokale plebiscytowe, co spowodowało wrzenie ludności polskiej i doszło do wybuchu drugiego powstania również w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Na czele tego powstania, podobnie zresztą jak pierwszego, stanął Alfons Grzebniok i celem tego powstania było przede wszystkim rozwiązanie policji Sicherheitspolizei, ja nie znam niemieckiego, więc mogę się tutaj mylić. To była taka policja porządkowa, prawda, ale dobrze wyposażona, uzbrojona i bardzo sprawna. A w to miejsce utworzenie mieszanej policji plebiscytowej, czyli po połowie z Polaków i z Niemców. I to powstanie uważa się za zwycięskie, ponieważ te cele zostały osiągnięte. Szanowni Państwo, my zaś chcemy przedstawić Państwu inscenizację poświęconą trzeciemu powstaniu z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego, albowiem to powstanie było już przygotowane bardzo solidnie.
Plebiscyt, który odbył się w marcu, został niestety przegrany, ale mm, liczono na to, że jeszcze komisja, ta międzysojusznicza komisja i wnioski będą decydujące o tym, jak zostaną przydzielone, podzielony Górny Śląsk w stosunku no, do Niemców i, i dla Polaków. Niestety dochodziły słuchy takie do, na Górny Śląsk, że większość terenów Górnego Śląska zostanie przyłączona do Rzeszy, natomiast Polsce mają przypaść, przypaść tylko niewielkie tereny rolnicze na południowym wschodzie tego rejonu. W powstanie wybuchło w nocy z drugiego na trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Pierwszą y, akcją rozpoczynającą y, wybuch powstania była akcja Mosty. Te wybuchy mają oznaczać, że mosty łączące Rzeszę z Górnym Śląskiem zostały wysadzone. Po prostu powstańcy zdecydowali o tym, że żeby nie nadchodziły posiłki na Górny Śląsk ze strony dla Niemców, należy wysadzić większość mostów łączących Rzeszę z Górnym Śląskiem i to właśnie przed chwilą się odbyło. Szanowni Państwo, wśród dowództwa powstańczego zachodziła obawa, co zrobić z tą mieszaną policją plebiscytową, bo ona jeszcze funkcjonowała. To były takie organizacja łączona polsko-niemiecka. Tu widzimy zbliżający się patrol, mieszany właśnie niemiecko-polski. I ten problem rozwiązali sami polscy członkowie tej policji, ponieważ rozbroili Niemców, oni zbliżają się w tej chwili do koszar i tam pewnie będzie widać, co się dalej będzie działo.
Łapy do góry!
O, i już.
Giwery oddaj!
Niemca już mają.
Oddawaj broń! Odprowadzić.
Nie, chodź do bagna.
Szybciej!
Na środku wody, żeby się kazał położyć.
Szanowni Państwo, właśnie odprowadzani są e, członkowie tej policji e, plebiscytowej do więzienia, do aresztu, e, gdzieś tam przez polskich policjantów. E, natomiast e, powiedzmy jeszcze dwie e, rzeczy. E, na czele powstania jako wojskowy stanął podpułkownik Mielżyński, natomiast e, jako dyktator ogłosił się e, Wojciech Korfanty.
To powstanie, jak już mówiłem, było bardzo dobrze przygotowane, ponieważ było wspierane także przez rząd polski. Rząd polski wydelegowywał oficerów, żołnierzy do mm, powstania. Oni rozwijali tam i prowadzili intensywne szkolenie. No i też dostarczał broń, amunicję. Poza tym no, sami powstańcy, również sami Górnoślązacy w tym bardzo intensywnie uczestniczyli. Natomiast charakterystyczną cechą tego powstania było to, iż powstańcy, że to powstanie nie miało takich charakterystycznych jak w pierwszej wojnie światowej linii okopów. Powstańcy opanowywali poszczególne miejscowości, wyrzucając stamtąd Niemców, nie wchodząc w konflikt z wojskami angielskimi, francuskimi bądź włoskimi. Nazywało się to tak zwane cernowanie miast. Oni po prostu to miasto opanowywali, później się wycofywali i otaczali to miasto, uznając za swoje. I my dzisiaj przedstawimy taką próbę inscenizacji w oparciu o wydarzenia, jakie miały dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego ma-, tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w bitwie o Kędzierzyn. Szanowni Państwo, ta bitwa toczona była w okresie od szóstego do dziesiątego maja, ale jej najintensywniejsze działanie była to w ogóle największa bitwa zaczepna, zaczepna powstania Śląskiego Trzeciego. Najintensywniejsze działania były dziewiątego maja. Rozpoczęło się one około godziny siedemnastej silnym przygotowaniem artyleryjskim. Z dwóch pozycji to były wybuchy, tam strzela oczywiście artyleria, tu są wybuchy na pozycjach niemieckich. Próba, próba ataku i opanowania pozycji niemieckiej Kędzierzynem przez powstańców. Jednakże
To prawdziwe na pożarze.
spotkała się z silnym ogniem pozycji niemieckich, co spowodowało, iż powstańcy musieli się wycofać. Ale tu w sukurs wszedł im artylerzysta, porucznik Jan Surzyński, rzecz ciekawa, żołnierz, który No trudno powiedzieć, że zdezerterował, ale po prostu uprowadził działo wraz ze sprzętem i obsługą do, do powstania z jednostki w Krakowie, samowolnie. I tutaj, widząc nieskuteczność tego strzału artyleryjskiego, wytoczył działo przed pozycje e, powstańcze i zaczął prowadzić ogień bezpośrednio e, na pozycje niemieckie.
Ten stek. Tak się nikt nie zginie?
Porucznik Szczypiński zginął raniony kulą w głowę, natomiast doszło do bezpośredniego ataku na pozycje niemieckie, doszło do walki wręcz i w ten sposób Kędzierzyn został opanowany.
O. O. Bagnetem.
Szanowni Państwo, formalnie Powstanie Śląskie Trzecie zakończyło się piątego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku i było na wskroś powstaniem zwycięskim, ponieważ y, oczywiście Niemcy kontratakowali, ale weszli y, tutaj na pozycję, y, rozdzielając obie zwaśnione stroje, strony żołnierze tej komisji międzysojuszniczej, rozdzielając ich i y, doprowadzając do zawieszenia broni. Niemniej jednak Powstanie Śląskie y, doprowadziło do tego, że y, na konferencji ambasadorów w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w październiku Polska otrzymała jedną trzecią spornego terytorium i to jego najbardziej uprzemysłowionego, ponieważ przypadło im nam pięćdziesiąt procent hutnictwa i siedemdziesiąt sześć procent kopalni węgla. My jeszcze widzimy tutaj oczywiście kwestię y, aresztowania Niemców, pomocy medycznej, y, ale to już koniec naszej inscenizacji. Dziękujemy bardzo serdecznie, przepraszamy wszystkich tych, którzy musieli wysłuchać wystrzałów i, i zwierzęta, które się podobno bały. No nie wiedzieliśmy o tym, organizatorzy nas na tym nie poinformowali, także bardzo serdecznie przepraszamy, ale no jeżeli prowadzimy taką inscenizację, no to trudno bez wybuchów i wystrzałów ją przeprowadzić. Szanowni Państwo, przed Państwem prezentowała się grupa rekonstrukcji historycznej Nałęcz Trzebiatowa w malutkiej inscenizacji.
Dziękujemy serdecznie. Prosimy jeszcze na razie nie wchodzić na teren otoczony taśmą, ponieważ musimy sprawdzić ładunki, a potem będzie można z nimi porozmawiać, podyskutować, porobić sobie zdjęcia, pogadać, a my naprawdę bardzo serdecznie dziękujemy.
Fajne, kurde, nie?